Zaczęło się całkiem niewinnie, było to w listopadzie tamtego roku i początki to było po prostu światło, które raziło mnie, które mi przeszkadzało. Natomiast następnego dnia nagle pojawił się brak smaku, brak węchu. Generalnie byłem tak osłabiony, że nie dawałem rady dojść samodzielnie do łazienki. Brakowało mi powietrza, traciłem przytomność. W szpitalu od razu, gdy zobaczono, w jakim jestem stanie, podano mi tlen i tam już niewiele pamiętam z tego, co się działo, ponieważ co chwilę traciłem przytomność. Oczywiście nie byłem w stanie pożegnać się z żoną, nie pamiętam nawet tego faktu, jak wychodziła ze szpitala, także to był już taki pierwszy moment, kiedy odczułem to, że ta choroba coś może zmienić w moim życiu. I rzeczywiście ten pierwszy tydzień, który spędziłem w szpitalu, to był, teraz mogę tak powiedzieć, chyba najgorszy tydzień w moim życiu. Po raz pierwszy idąc do szpitala bałem się, czy z niego wyjdę. Nie mogłem wtedy rozmawiać, bo przez tą chorobę przestałem mówić. Lekarz zdecydował, że zastosowana zostanie tlenoterapia. Jednocześnie zasugerował, że jedynym lekiem, który może mi pomóc, to jest osocze. Zaczęły się próby uzyskania tego osocza od innych osób, tak żeby można było mi to osocze przetoczyć. Zaangażował się w to bezpośrednio dowódca 18. Dywizji, pan generał Jarosław Gromadziński, za co jestem mu niezmiernie wdzięczny. Zaangażowała się też w to również moja żona. Żona, która, tak jak później to określiłem, walczyła o mnie jak lwica. Ciężko mi teraz o tym mówić, bo pomimo znacznego już czasu, który upłynął, nadal jakoś sprawia mi to trudność. Jestem im bardzo wdzięczny za to, że starali się mi pomóc, bo odczułem to, że jestem członkiem tej społeczności, że ktoś walczy o mnie. Wiedziałem, że czekają na mnie nie tylko w domu, ale też czekają tutaj na mnie moi koledzy, z którymi na co dzień pracuję. Kiedy mój stan zdrowia poprawił się na tyle, żeby można było mnie nazwać już ozdrowieńcem i zezwolić na wyjście do domu, zostałem wypisany ze szpitala. W dalszym ciągu nie mówiłem. Poruszałem się, jakbym miał 90 lat. Co chwila pojawiał się kaszel, duszności, które powodowały to, że musiałem usiąść, odpocząć. Nie byłem w pełni samodzielny. Od początku musiałem się uczyć pewnych rzeczy, ale powoli, powoli wracam, nie daję się, walczę. Zaczynam stopniowo biegać, jeździć rowerem, na tyle, na ile mi mój własny organizm pozwala, ponieważ sprawność fizyczna, mogę stwierdzić, że spadła mi o 2/3. Jeszcze mam jakieś pozostałości w lewym płucu, ponieważ miałem zajęte 60% płuc.
Z czego lewe płuco było całkowicie wyłączone, prawe płuco tylko oddychało. Po powrocie do służby staram się funkcjonować normalnie, wykonuję swoje obowiązki codzienne, funkcjonuję na tyle, na ile pozwalają mi moje siły. Oczywiście nie jest to to samo, co było przed chorobą. W każdym razie cieszę się bardzo, że udało mi się z tego wyjść i z chwilą, kiedy pojawiła się szansa na to, żeby zaszczepić się przeciwko tej chorobie, nawet nie myślałem przez sekundę. Wiedziałem, że muszę to zrobić, bo nie chcę drugi raz przez to przechodzić. I wiem, że szczepionki, każda z nich na pewno daje na tyle odporności, żeby ta choroba, nawet jeżeli miałaby się pojawić, to będzie ona łagodniejsza. I nie dojdzie do sytuacji takiej, że ponownie wyląduję w szpitalu, ponownie będę musiał przez to wszystko przechodzić, a nie było to łatwe. Dlatego z czystym sumieniem mogę zachęcić wszystkich do tego, żeby szczepić się, bo warto. Warto się szczepić nie tylko dla siebie, bo warto się szczepić też dla tych najbliższych, których ma się dookoła siebie. Bo nie zawsze jest tak, że możemy zaszkodzić tylko sobie, możemy zaszkodzić też swoją chorobą tym, którzy nas otaczają. A szczepionka będzie powodowała to, że będziemy bezpieczniejsi i my, i oni. Także zachęcam gorąco.